Ustaw sobie dłoń w taki sposób, żeby wnętrze dłoni patrzyło na uda. I teraz idziesz tutaj w swoją jakby lewą stronę, ukośnie, powolutku idziesz i cały czas to wnętrze dłoni patrzy tutaj jakby w kierunku ciała. I kiedy czujesz, że tutaj zakres ruchu się kończy, to uwaga, zrotuj ramię do wewnątrz, do wewnątrz, czyli tutaj ramię rotuje się jakby w dół. I kiedy ramię wyrotujesz, to teraz ręka idzie za biodrami, za plecami, znów jakby takim ukosem w kierunku lewego pośladka. Chwilkę przytrzymaj tutaj w tym końcowym zakresie i tą samą drogą cały czas ramię zrotowane jest tutaj do wewnątrz, w dół. Unoszę rękę, unoszę rękę i czuję, że w pewnym momencie muszę zrobić obrót, zrotować ramię na zewnątrz i ręka idzie sobie znów tutaj ukośnie do przodu, wraca wzdłuż ciała. I myślę, że powoli, z czasem to będzie bardziej intuicyjne. Po prostu pozwalasz ręce, ramieniu robić jak największy, jak najszerszy obrót, bardzo powoli. Obserwuj ten moment, kiedy zakres ruchu się kończy i trzeba zrotować ramię, zmienić jego ułożenie w stawie barkowym, żeby można było kontynuować ruch. Niech będzie to uważne, powolne. Niech klatka piersiowa nie obraca się za ręką, klatka piersiowa cały czas patrzy do przodu, ruch jest tylko tutaj w barku, tylko ramię porusza się, tylko tutaj jest ruch. Zróbmy jeszcze jeden pełny ruch dookoła, za siebie, w kierunku pośladka. I powrót. Przodem wracamy i zmienimy sobie rękę, czyli będąc w swoim odbiciu lustrzanym, teraz prawa ręka. Zaczynam od ułożenia, od tego ustawienia, gdy wnętrze dłoni patrzy na udo, ręka jest puszczona swobodnie w dół i ręka idzie przodem, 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 przodem. I kiedy czuję, że ruch się kończy, rotuję ramię, obracam i kontynuuję ruch za siebie. Tak jakbym chciała, żeby dłoń znalazła się w linii z prawym pośladkiem. Chwilę przytrzymuję w tym ostatnim zakresie, końcowym zakresie, w końcowym miejscu i wracam. Ramię jest cały czas zrotowane do wewnątrz, ciągnę rękę w górę i w pewnym momencie muszę ramię obrócić i przodem poprowadzić je znów wzdłuż ciała. I znów pełnym okrężnym ruchem idę w górę. W pewnym momencie ruch się kończy, muszę ramię zrotować. Dopiero wtedy mogę sięgnąć ręką za siebie. Sięgam, ciągnę do samego końca i w tym samym ułożeniu ramię unoszę, rotuję, tak żebym mogła przejść z ręką do przodu i puścić je wzdłuż ciała. I jeszcze raz idziemy do góry, rotuję ramię, sięgam w tył za siebie i ręka wraca. Idę w górę i wracam. Zróbmy jeszcze jedno takie powtórzenie.
I idę szerokim łukiem, rotuję ramię, obracam, sięgam za siebie i będzie jeszcze powrót do góry. I wracam. Puszczam swobodnie i rozluźniam zupełnie. Możesz rozluźnić całe ciało. Zrób kilka miękkich ruchów barkami na zewnątrz. I zrób kilka ruchów do wewnątrz. I zrób kilka takich ruchów góra, dół, góra, dół, góra, dół. Zupełnie miękko, nie muszą to być maksymalne ruchy. I spróbuj zaokrąglić plecy, zbliżyć ramiona do siebie i zrotować ramiona. Unieść klatkę, spojrzeć w górę na sufit. Zrotuj do wewnątrz, zamknij. Wdech, rozszerz, spójrz w górę. Wydech, zrotuj do wewnątrz i wydech. Do wewnątrz i na zewnątrz. I do wewnątrz i na zewnątrz. I rozluźnij ręce, chociaż powinny być luźne. Zrobimy sobie raz jeszcze psa z głową w dół, psa z